Słuchajcie, ja zazdroszczę tym wszystkim pięknym historiom, gdzie ktoś obudził się rano, poczuł inspirację, postanowił zmienić świat, tworzyć produkty dla milionów ludzi. Pierwsza organizacja, którą odpalił, wszystko się udało, wszystko wystrzeliło i powstała, słuchajcie, wielka globalna firma. Ja bym swoje początki trochę do tego zdjęcia pokazał. To jest jedna z kamienic w Łodzi. Nie wychowałem się w niej, ale przez wiele miesięcy w takim miejscu mieszkałem. I gdy słyszę często historię o tym, że bądź przedsiębiorcą, będziesz miał więcej czasu, bądź przedsiębiorcą, bo będziesz bardzo dobrze zarabiał od razu, będziesz miał ten lifestyle albo work-life balance i w ogóle ten całe twoje takie życie zawodowe to będzie piękne i prywatne, to trochę, kurczę, drapie się po głowie, gdzie ja popełniłem błąd. Bo słuchajcie, moje pierwsze 5 lat było totalnie przekichane, było maksymalnie ciężkie, mieszkałem w 15 miejscach, w 15 miastach w Polsce, za bardzo niewiele rzeczy się udawało, więcej się nie udawało. Stan finansowy był taki, że tak naprawdę trzeba było lepiej iść na etat i człowiek lepiej by na tym wyszedł, a nawet jak coś zarabiał, to musiał reinwestować, mimo że wtedy nie prowadziłem jakby własnej firmy, no ale tworzyłem sieć dystrybucji dla jednej z organizacji i bardzo dużo to kosztowało. I teraz pierwszą rzeczą, która mnie nauczyła, słuchajcie, po tym okresie jest to, że jeżeli mamy jakąś historię, każdy z nas w jakiś sposób zaczynał. Być może niektórzy mieli super start i naprawdę gratuluję, być może niektórzy mieli bardzo ciężko, to automatycznie, słuchajcie, zwróćcie uwagę, że system wartości waszej organizacji, to jakich ludzi chcecie dobierać i to, z kim chcecie pracować, będzie mocno oparte o to, jak startowaliście. Jeżeli ja dzisiaj buduję organizację w systemie franczyzowym, to największym błędem, który mogę robić, to opowiadać, że bycie przedsiębiorcą będzie proste, że zarabianie dużych pieniędzy w naszym modelu biznesowym będzie dostępne dla każdego, że mamy tak genialny system, że to się w ogóle samo wszystko zorganizuje, że warto zatrudniać dodatkowych ludzi, bo przecież zlewarujesz swoje kompetencje, zlewarujesz swoją skalę i będziesz miał czas dla siebie. Oczywiście, jeżeli jesteśmy przedsiębiorcami, wiemy, że tak nie jest.